Cześć, ja nazywam się Agnieszka Szwed i od piętnastu lat pomagam firmom skutecznie działać w sieci. Dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć o tym, dlaczego marketing nie działa. Bardzo często zdarza się, że przychodzą do mnie przedsiębiorcy i mówią mi: Pani Agnieszko, ja już tyle wydałem na marketing, ale w mojej firmie to zupełnie nie działa. Siadamy wtedy, analizujemy, przyglądamy się różnym działaniom i procesom i właśnie z tych moich doświadczeń chciałam, z tymi moimi doświadczeniami chciałam się dzisiaj z Tobą podzielić i opowiedzieć Ci o takich siedmiu grzechach głównych, które sprawiają, że ten marketing w sieci faktycznie nie działa. Nawet trudno czasem uwierzyć, że przedsiębiorcy przepalają dziesiątki tysięcy złotych na działania, które nie przynoszą klientów. Dzisiaj opowiem Ci o tym, na co zwrócić uwagę, jak spowodować, żeby to, co robisz w sieci, naprawdę przekładało się na klientów, którzy do Ciebie przychodzą. Jedziemy. Pierwszy grzech. Działasz bez planu. Zawsze zaczynam każdą rozmowę od pytania, czy masz jakąś strategię? I tu znowu słyszę różne odpowiedzi. Pani Agnieszko, strategia to są miliony monet. No i faktycznie, żeby stworzyć taką prawdziwą strategię, no trzeba wydać kilka, czasem nawet kilkanaście tysięcy złotych, ale naprawdę profesjonalna strategia nie jest konieczna do tego, żeby te działania w sieci faktycznie były prowadzone sensownie i przede wszystkim, żeby przynosiły zyski. Czasem zdarza się też tak, że klienci mówią, tak, mamy, oczywiście mamy strategię. Pięć lat temu prezes zatrudnił stratega, wszystko mamy opracowane. Pytam wtedy, no a gdzie jest ta strategia? Czy jej faktycznie używacie? No i tutaj przeważnie słyszę, no, że niestety ta strategia jest gdzieś w biurku u szefa albo na dysku zapomniana. Natomiast część pracowników nawet nie wie, że ona jest, a już nikomu nie przychodzi do głowy, żeby jej używać na co dzień w praktyce. Co więc zrobić? Zacznij od strategii, zacznij od tego, żeby mieć jakiś plan na swój, na swój marketing. To jest kluczowe. Drugi grzech, który też jest z tą strategią bardzo powiązany, nie znasz odpowiedzi na podstawowe pytania. Po co, komu, co? Po co tak naprawdę to robisz? Jakie masz w tym cele? Jakie zadania mają spełniać określone działania? Komu? Czyli do kogo w ogóle mówisz? Kto jest tą twoją grupą docelową? Kto jest tym twoim wymarzonym klientem? Czego on szuka? Czego potrzebuje? Jak ty jesteś w stanie odpowiedzieć na te konkretne potrzeby? No i w końcu co? Czyli pytanie o to, w jakiej formie i co będziesz komunikować. Do czego chcesz tych ludzi zapraszać.
Trzecie, zadajesz pytanie, dlaczego ludzie nie kupują. Nieraz jest tak, że przychodzą do mnie przedsiębiorcy i mówią: Pani Agnieszko, my wydajemy naprawdę grube tysiące na marketing, ale ludzie nie kupują. Niech nam Pani powie, czemu oni nie kupują. I ja tak czasem przewrotnie <laughs> pytam, a dlaczego mają kupować? No bo jeżeli ty, jako przedsiębiorca, nie wiesz, dlaczego mają u ciebie kupić, to twoi klienci też tego nie będą wiedzieć. Pomyśl więc o tym, co cię tak naprawdę wyróżnia. I ja wiem, nieraz, jak zadaję te pytania na warsztatach strategicznych, słyszę odpowiedzi. No my mamy wysokiej jakości produkt czy usługę, mamy zespół specjalistów, yy, jesteśmy terminowi, no i mamy rozsądne ceny. I nawet jeżeli faktycznie tak jest, to pewnie zdajesz sobie sprawę z tego, że tak komunikuje się większość rynku. A jeżeli twój klient na każdej stronie czyta to samo, no to jak się nie trudno domyślić, kieruje się tylko ceną. No bo skoro nie widać różnicy, to po co przepłacać? A zakładam, że to nie ceną chcesz konkurować. Zastanów się zatem, co cię tak naprawdę wyróżnia i jak to pokazać twojemu klientowi. I tutaj znowu wracamy do strategii, bo jeżeli też znasz swoich klientów, wiesz, kto jest tą grupą docelową, wiesz, czego potrzebuje, to wiesz też, jak go przekonać. Co, co mu powiedzieć, jak udowodnić to, że to, co mu oferujesz, jest warte jego pieniędzy. Jedziemy dalej. Czwarty grzech. Nie jesteś tam, gdzie twoi klienci. Zobacz, gdzie cię można spotkać. Dzisiaj marketing jest wielopoziomowy. Miejsc, jest wiele miejsc styku z naszą marką. Jest strona internetowa, jesteśmy, reklamujemy się w Google'ach, na socialach. Zrób krótki przegląd tych wszystkich miejsc, w których klienci mogą cię spotkać. Zobacz, jak tam wyglądasz, co komunikujesz, czy to wszystko jest spójne. Często klienci też zadają mi pytanie, no my nie wiemy, gdzie my mamy być, co mamy wybrać. Teraz mówią wszyscy, że trzeba być na TikToku, bo TikTok jest trendy, bo TikTok przynosi najlepsze zwroty z inwestycji. Ja zawsze mówię, po pierwsze zbadaj, czy na TikToku są twoi klienci. Pomyśl, gdzie oni są, bo być może na TikToku wcale ich nie ma. Może kiedyś byli na Facebooku, a dzisiaj z tego Facebooka rezygnują. Zbadaj to. Jeżeli nie wiesz, zapytaj, gdzie oni są, jak oni do ciebie trafili, jak trafiają, gdzie mogą cię spotkać. Z drugiej strony zawsze mówię o tym, żeby wziąć też pod uwagę swoją perspektywę. Każdy z przestrzeni, z, z, czy to jest strona internetowa, czy social media, YouTube, TikTok, mają określoną formę. Pomyśl więc, w jakiej formie ty się czujesz dobrze, w jakiej formie czuje się dobrze twoja organizacja i, i jaka forma jest spójna z wami.
Miałam y, niedawno taką rozmowę z prawnikami z, z dużej kancelarii krakowskiej i oni mi powiedzieli, że y, oni wiedzą, że teraz wszyscy idą w TikTok, ale oni nie czują się dobrze w takich formach wideo krótkich. Oni chcą się pokazać jako eksperci, oni są tacy troszeczkę pod krawatem, jak to prawnicy, zupełnie się w tej formie nie odnajdują. Z drugiej strony znam też klientów, mam też klientów, którzy na TikToku bardzo dobrze sobie radzą i naprawdę mają y, konkretnych klientów właśnie z działań na TikToku. Sprawdź więc, jaka platforma jest dla Ciebie i nawet jak coś zlecasz na zewnątrz, zatrudniasz jakąś agencję, to warto, żebyś inwestował to w, w taką formę, którą później łatwo będzie Ci kontynuować albo przekazać komuś z zespołowi. Piąty grzech. Zapraszasz klientów w kiepskie miejsca. Zastanów się, gdzie kierują, gdzie kierujesz tych swoich klientów, jak wyglądają ścieżki dla tych użytkowników, których zapraszasz. Bardzo często jest tak, że ludzie inwestują w reklamy w Google czy na social mediach, a potem linkują do strony, która się nie wyświetla, jest źle zrobiona albo zupełnie niespójna z tym, co można było przeczytać w reklamie. Zbadaj to. Zbadaj, jak wygląda Twoja strona. Czy się wyświetla? Czy monitorujesz ciągłość działania tej strony? Czy wiesz, kiedy ona się przestaje wyświetlać? Niedawno miałam taką sytuację, że kliknęłam w stronę mojego klienta, bo chciałam ją, chciałam link wysłać innemu klientowi. Była to strona, która wygrała konkurs piękności stron, więc chciałam się nią normalnie pochwalić. I weszłam na link, strona nie działała, więc od razu zadzwoniłam do tego mojego klienta i mówię mu: panie Przemku, czy wie pan, że pana strona nie działa? On się lekko zdziwił, sprawdził, mówił, faktycznie nie działa. Wiedziałam, że ma uruchomione kampanie, więc zapytałam, czy te kampanie dalej trwają. Mówił, tak, jak najbardziej. No i mówię, panie Przemku, to niech pan zadzwoni do agencji, żeby zatrzymali tę kampanię, a my się zajmiemy stroną. Znaleźliśmy błąd, przywróciliśmy stronę do działania. Klient też od tej pory jest u nas stałym, w, w stałej opiece, monitorujemy ciągłość działania strony. Ale do dziś on sam, ani my nie wiemy, ile wtedy przepalił pieniędzy na kampanię sprowadzające ruch na jego stronę, która się nie wyświetlała. Być może to było kilka minut, kilka godzin, a może kilka dni, nie daj Boże tygodni. Więc warto y, sprawdzać, gdzie kierujemy tych klientów, do czego go zapraszamy, czy na tej stronie mm, faktycznie są, jest ta komunikacja przygotowana pod klienta, czy ta strona jest o nim, czy raczej o tobie i twojej firmie. Czy na stronie klient dostanie odpowiedź na to podstawowe pytanie, dlaczego ma kupić właśnie u ciebie. Przemyśl i zbadaj.
A my jedziemy dalej. Szósty błąd. Nie odbierasz telefonów, nie odpisujesz na maile. Mm, wiem, jak to brzmi. Powiesz, no tutaj to już chyba pojechałaś. Ale naprawdę, nawet nie jesteś w stanie sobie wyobrazić, jak często ten proces, który jest po kontakcie z klientem, nie jest dopracowany przez przedsiębiorcę. Przyjrzyj się temu, jak to wygląda u Ciebie. Może zadzwoń, jeżeli delegujesz to jakiemuś pracownikowi, albo poproś kogoś, żeby udał takiego tajemniczego klienta i zobacz, co ten pracownik mówi, czy odbiera, a jeżeli nie odbierze, czy oddzwoni, czy odpisuje. Dwa y, przykłady z, moj- z, mojej, z mojego podwórka. Jeden to portal nieruchomości. Y, klientka przyszła do mnie i mówi mi: Pani Agnieszko, my naprawdę wydajemy duże pieniądze na promocję naszego portalu i nie mamy z tego żadnego klienta. Mówię, żadnego klienta, niech Pani pokaże stronę. Oglądam stronę, strona wygląda całkiem dobrze. No, można by się tam było przyczepić do designu, troszeczkę podrasować U X, ale na pewno nie do tego stopnia, żeby nikt ze strony w ogóle się nie odzywał. Sprawdzam, jak działa wyszukiwarka. To agencja nieruchomości, więc mają swoje, swoją wyszukiwarkę. Wyszukiwarka działa bez zarzutów, wyszukuje nieruchomość, mam ładnie przygotowaną kartę tej nieruchomości, formularz kontaktowy, główkę agenta. No, wszystko wydaje się być naprawdę przyzwoicie przygotowane. Sprawdzam mobile, mobile też działa. Więc mówię, no dobrze, no to testujemy. Wypełniłam formularz, dostałam komunikat, formularz został wysłany pomyślnie. No i troszeczkę zaczynam rozkładać ręce, ale pytam, Pani Marzeno, e, dobrze, a co się dzieje później? I widzę, jak twarz pani Marzeny się zmienia i zaczyna być taka lekko skonsternowana. I mówi mi, no Pani Agnieszko, bo wie Pani co, moja wspólniczka mm, zakładała kiedyś konto, y, ale zgubiła hasło i, i pani Marzena strasznie zaczyna się plątać, a ja robię coraz większe oczy i mówię, Pani Marzeno, czy właśnie Pani chce mi powiedzieć, że macie zrobiony portal, macie puszczoną reklamę, inwestujecie w to, ale nikt nie od-, odpisuje na zgłoszenia klientów, bo po prostu nie macie dostępu do skrzynek? Zakłopotana przytaknęła, no ale powiedziała mi pani Marzeno, no to wie pani co robić. Drugi przypadek, pani Magda, znana projektantka wnętrz, nasza stała klientka od lat. Zrobiliśmy ją jej piękną nową stronę, zatrudniła jakąś super agencję z Warszawy do marketingu i po trzech miesiącach pani Magda dzwoni, mówi: Pani Agnieszko, strona nie działa, ja zainwestowałam tyle tysięcy w kampanię, a nie mam żadnego klienta. Ja mówię, Pani Magdo, spokojnie sprawdzimy. Sprawdziliśmy, strona działa, formularze się wyświetlają, wszystko działa poprawnie. Ale nie dawało nam jedna rzecz spokoju. Został zmieniony system do czat, który był na stronie, który myśmy zainstalowali, na jakieś nowe narzędzie. Zadzwoniliśmy więc do tej agencji, podpytaliśmy, okazało się, że wszystkie formularze spięli z tym czatem i cała komunikacja lądowała, wszystkie zapytania klienta, próby telefonów lądowały w tym czacie. Co się okazało? Pani Magda tego czatu w ogóle nie sprawdzała. I nie wiem już, czy to agencja zawaliła i o tym nie powiedziała, czy pani Magda, która nie jest do końca techniczną osobą, po prostu nie zrozumiała tego, że ma zupełnie inne narzędzie i musi w innym miejscu się logować i sobie inne, inną przestrzeń sprawdzać. Natomiast jak się tam zalogowaliśmy, okazało się, że tak z trzech miesięcy wszystkie lidy tam są. A więc naprawdę przyjrzyj się temu, w jaki sposób y, ci klienci twoi są obsługiwani, gdy już do ciebie trafią i gdy już zdecydują się na kontakt. Siódme, siódmy grzech, nie mierzysz, nie analizujesz, nie wiesz. I tutaj znowu często słyszę, Pani Agnieszko, my nie wiemy, jak w ogóle te raporty z agencji czytać. Oni nam przysyłają co miesiąc, ale to jest wszystko tak skomplikowane, my nie wiemy, co z tym zrobić. I znowu, idealnie jest, jeżeli mierzymy sobie każdą akcję, każdy kanał, jesteśmy w stanie to przełożyć na klientów, badamy to, bo mamy to też dobrze przygotowane i wtedy możemy to, możemy analizować, zmieniać, dostosowywać. Natomiast jeżeli to wszystko się nie dzieje, czasem, żeby ocenić sensowność jakichś działań, wystarczy prosta matematyka. Znowu przykład mojego klienta, pan Mateusz, dla którego robiliśmy stronę. Po dwóch latach się spotykamy, pytam, jak tam, jak tam idą działania S E O, bo wiedziałam, że współpracuję z pewną agencją. A on mi mówi, no Pani Agnieszko, no, no nie idą. Co Pani powiem? Nie idą, nie mam z tego żadnych klientów i nie wiem, szczerze mówiąc, co z tym zrobić. Zaczęliśmy rozmawiać o szczegółach. Być może trochę to było winy agencji, być może jego, natomiast główny dylemat rozwiązaliśmy bardzo szybko. Pytam go, Panie Mateuszu, ile Pan wydał na te działania S E O? Padła kwota czterdzieści tysięcy. Ja mówię, okej, a ile Pan zarobił? On mówi, no mówiłem, nic nie zarobiłem. Ja mówię, no to matematyka jest prosta. Jeżeli wydał Pan czterdzieści tysięcy, a nic Pan nie zarobił, no to ma Pan odpowiedź, czy te działania mają sens. Już abstrahując od tego, czy to agencja była niekompetentna, czy po prostu te działania dla jego branży nie miały sensu, ale czasem jest to naprawdę bardzo łatwo policzyć i łatwo zidentyfikować te miejsca, które właśnie sprawiają, że marketing u nas nie działa i że przepalamy pieniądze. Zapytasz więc, co robić, żeby marketing działał? Przede wszystkim przemyśl.
Czyli wracamy do początku, do strategii. Jak już masz przemyślane, co chcesz komunikować, do kogo, na jakich platformach, masz to zaprojektowane i sprawdzone, działaj z głową. Jeżeli komuś zlecasz, pilnuj, żeby oni trzymali się Twoich celi biznesowych, żeby oni wiedzieli, dla kogo robią te reklamy, dla kogo piszą treści, dla kogo projektują design. I testuj. Analizuj, testuj, zmieniaj i nieustannie trzymaj rękę na pulsie. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli potrzebujesz w czymś pomocy, to się polecam. Kontakt do mnie masz przed sobą. Do zobaczenia.